No więc super praca zakończona. Teraz możemy zobaczyć, jak po prostu będzie pracował. Ja na razie nie słyszałem takiego ży, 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 ży. Także być może właśnie akurat było tylko to, jakieś tam niewielkie po prostu nieszczelność na tym o-ringu i po prostu on tam nie dociągał troszeczkę tego łańcuszka. Być może to. Ja jeszcze się przejadę, zobaczę po prostu, jak to na rozgrzanym jeszcze. Potem, może potem będzie coś takiego występowało. No trzeba troszkę popróbować.